Dzień dobry z Jałówki.
Dzień dobry.
Konrada przedstawiam. Cześć Konrad.
Cześć.
I Aleksandra, cześć.
Cześć.
No dobra, wyjątkowa przyjażdżka dzisiaj, ale no, zobaczcie Państwo na czym. Co to za maszyny? Poopowiadajcie trochę.
No to jest Fiat. Słynnego serialu Zmiennicy.
Duży.
Replika.
Ale ja widziałem, po Jałówce dzisiaj jeździł.
No tak, no bo już teraz prywatny, już na emeryturze.
I, i Baciuszko mówi, zobacz Paweł, jaka taksówka u nas.
No tak.
W prywatnych rękach, tak? Teraz.
Tak, to już prywatnych, tak.
Tak jest.
A ten?
Naszych.
Waszych, tak?
To naszy, tak, jesteśmy braćmi i, i taką pasję mamy do starej motoryzacji i, i tak sobie strażacki wóz kupiliśmy i całego malowaliśmy.
Tak, tak.
Wszystko było robione, naprawiane. Nie był taki jak teraz.
No właśnie, zdjęcie macie, jak kiedyś wyglądał?
Mamy, mamy zdjęcia.
Mamy, mamy, mamy.
A jak się udało kupić?
Z ogłoszenia. I to z, z jednostki.
Jednostka z jednostki, tak.
No i proszę. Nie no, petarda, słuchajcie, to taki wóz. No, a Polonez?
A Polonez to akurat pojechaliśmy Fiatem dużym na zlot do Białegostoku, do Motoretro, na Węglowej, tam do, do chłopaków. No i zobaczyliśmy, stoi, wpadł w oko, się spodobał i, i jakoś tak jest z nami, no.
Ochotnicza Straż Pożarna w Jałówce to jaki ma y, wóz?
Dafa, możemy też pokazać. Już otwieram drzwi.
A to nowoczesny sprzęt.
No nie, już stare, stare też.
Konrad, i powiedz mi, macie swój warsztat taki?
Yy, to znaczy, no, warsztat, no mamy coś tam, kawałek stodoły i tak kręcimy, no.
O.
W Jałówce, w O S P Jałówka też wcześniej był star, tylko nowszy troszkę, bo był w karosacji już, że, że kabina była z załogą, dowódca, kierowca i razem załoga.
Mhm.
Tutaj ten akurat szukaliśmy nawet takiego specjalnie starszego, żeby, żeby to tak, żeby w oryginalnej zabudowie był, a nie po karosacji takiej.
W oryginalnej zabudowie.
Ciężki wybór, czym jechać.
No tak?
<laughs> Ciężki wybór, czym jechać. Pojedziemy największym, wiecie.
Dobra.
<laughs> Odpalajcie chłopaki, ja to zobaczę, jak to wiesz.
Dobra. Wszystko działa.
Antywłamaniowy. System się włączy.
Zobacz, jak jest. Całe wyposażenie żeście zachowali.
T- tak jest.
O, buty dobre na hulajnogę na zimę.
No.
Wiesz, śniegu, śniegu nie napada, ciepłe.
Ciepłe. Tutaj, tutaj w sumie nie ma co pokazać. Też ciężko. Jaki to wyposaż?
Węże strażackie.
Tak, też są. Nie wszystkie, ale są. Tu jeszcze mamy starą motopompę z tyłu.
O, weź, Olek.
Też odremontowana jest.
Nie, to niezła wasza pasja. Co, trzy osoby z przodu się zmieszczą?
Nie, ja z tyłu, ja z tyłu. To może pan do środka, do, do przodu.
No, dobra. Tylko pokażę jeszcze wyposażenie. Pływak smoka. Worek strażacki. Lampy. No, ruszamy, nie?
Tak jest.
A ty, Konrad, jesteś tutaj w straży pożarnej, tak?
Tak, kierowcą.
Kierowcą.
Tak.
To te wszystkie te trasy znasz.
No, tak, no.
Ale nigdy nie jechałeś turystycznie, żebyś miał coś pokazać dla turystów.
No, nie, nie zdarzało się, tylko na akcję.
Na akcję? To ruszamy na taką jedną akcję turystyczną <laughs> dzisiaj.
Na Okej.
Ale takie akcje z waszą pracą związane to były jakieś takie, wiesz, co zapamiętałeś?
No, było ich tak dużo, że ciężko wszystko spamiętać. No, dużo mamy wyjazdów na przykład do L P R-u, to tak zwane lotnicze pogotowie ratunkowe, że pomagamy posadzić L P R, później załóżmy pacjenta przenieść dla pogotowia. No i tak u nas to najwięcej tego. No pożary się zdarzają, ale, ale nie, nie jest ich aż tak dużo, że...
Konrad, jak się takim jeździ?
No takim akurat to dosyć ciężko, bo to jest jednak stare, wszystko takie głośne. I... Ale, ale ja mam to od, od dzieciństwa, lubię samochody i, i dla mnie nie sprawia to jakiejś tam wielkiej trudności.
A autobusy do Jałówki jeżdżą?
Jeżdżą, ale teraz to ich nawet nie wiem tak szczerze, bo ja z autobusów nie korzystam, ale malutko jest strasznie. No z Jałówki gdzieś autobusem pojechać to jest
O, ale jesteśmy na waszym rynku, na w centrum.
tak.
A turystów tak do tej Jałówki to przyjeżdża sporo, jak jest lato?
W, la, w lecie tak, sporo, bo mamy, zaraz pokażę, podjedziemy, mamy ruiny świętego Antoniego.
Kościółka.
Tak,
O ile jeszcze domków drewnianych się uchowało.
tak.
Co robią na tym stawie?
Odławiają chyba ryby.
O! Złapani na gorącym uczynku.
A to akurat właściciel, prywatny staw.
<laughs> Super. A ta rzeczka yy, dawniej jak wyglądała?
No nie tak jak teraz, bo teraz bobry robią tamy i ona tak no wylało po prostu. Wcześniej była rzeczka taka węższa dużo niż...
W wielu domkach już nikogo nie ma, nie?
Tak, już, tak,
Puste stoją. O, dojeżdżamy do tych pięknych ruin.
tak,
Nawet sesje ślubne się odbywają.
tak, często.
Często. Przyparkujemy chyba na moment.
Okej.
Przejdźmy się na krótki spacer. Za waszych czasów młodości też tak już to wyglądało? Czy to...
Tylko kapliczka ta była inna, inny dach. Słupy to wszystko zostało te same, a, a dach zmienili nie tak dawno, z dwa lata, może więcej troszkę.
Może więcej nawet.
Zobaczcie, wpisana do rejestru zabytków te ruiny. Ale tu raz do roku chyba się jakieś uroczystości, nie?
Tak, świętego Antoniego jest, najpierw tutaj jest msza, a później jest taki jakby festyn, czy coś takiego
Jego.
W D P S-ie.
w D P S-ie, bo tutaj mamy też D P S.
No i co? I na tym festynie się zbierają ludzie? Jest tak towarzysko?
No tak, tak.
Tak, tak. Przyjeżdżają z y, sąsiednich y, miejscowości ludzie. Przeważnie, no wiadomo, ludzie starsi, tak, no. Młodych to u nas tak trochę malutko.
No właśnie, ile gdzieś? W tej Jałówce dzieci, ile byście powiedzieli, że jest?
Dzieci?
Ale tak do wieku i do ilu?
No do, na przykład, do, no, żeby się uczyły w szkole. Do ósmej klasy, wiesz.
W szkole.
Ciężko powiedzieć, nie, nie mam pojęcia, ale
Niewiele.
Do dziesięciu? Do dziesięciu?
malutko, do dziesięciu maksymalnie.
Do dziesięciu.
Czyli, czyli wiesz, nie ma młodzieży.
Nie ma.
Nie ma, nie ma.
Nie.
Stąd do granicy ile jest, panowie?
Z dwa, trzy kilometry.
Nie, stąd już będzie do dwóch kilometrów.
Bliziutko.
Tak, no tutaj no akurat w linii prostej, także, no ale do samej granicy nie dojedziemy, no bo tam jest zakaz.
Mhm.
Musia, musiało, musiało,
Granica otwarta jest w Bobrownikach, ale tutaj... A w Jałówce było przejście kiedy?
tu, tu, nie. Znaczy kiedyś było tak, słabo to pamiętam, ale że otwierali granice co któryś weekend, czy co weekend i przychodzili.
Mhm.
Można było tam pójść i oni przychodzili do nas, ale to już dawno, dawno, to dawne czasy.
Jak wygląda w Jałówce cmentarz żydowski? Da się tam dojść w ogóle?
Jest, da się dojść, bo to jest w lesie, w stronę miejscowości Kondratki, ale no co tam, tam jest yy, yy, może, tak i, i taki pomnik jakby o kształcie skamieniałego drzewa.
Parę macew pewnie. Podjedziemy teraz może pod kościół w Jałówce.
Okej.
O, piękne klimaty. Te drewniane domki to mi w Jałówce najbardziej się podobają. Bo jeszcze ich jest dużo na ulicy Lipowej, jeżeli dobrze się tam e, się nie pomyliłem. Ca- cała architektura to tak jest, uliczki takie
Tak.
Mhm.
szeregowe. A w Jałówce jest agroturystyka?
Jest. Na ulicy Lipowej.
Na Lipowej, tak.
O, na Lipowej.
Tak.
<laughs> Chyba przyjedziemy, pokażemy, gdzie turyści mogą, wiesz, przyjechać.
A może, możemy się przejechać i możemy pokazać.
No to ruszajmy. Jakby ktoś chciał się przejechać taksówką ze zmienników, czy polonezem zero siedem zgłoś się, to niech się do was zgłasza.
Nie. Tak, zapraszamy.
<laughs>
Przewieziemy na pewno.
No, to będzie atrakcja, wiesz.
Tak. No jak takim się jedzie samochodem, to powiem tak, bardziej, bardziej ludzie się za takimi oglądają, jak za jakimś tam nowym samochodem, bo, bo, bo to już no, tego nie przybywa, tak?
No pewnie.
To...
Ostatnio mi Konrad opowiadał pan, jak miał Trabanta i zamienił na nową Skodę, nie? A Skoda mówi, że z salonu nowiutka, a ja do niego mówię, że słuchaj, teraz ten twój Trabant byłby więcej warty <laughs> niż ta Skoda nowa z salonu.
Mhm. Tak.
O, jak pięknie w tej Jałówce. I co, tutaj zaraz będzie agroturystyka?
Tak, zaraz będzie.
W takim domku, tak? Wow. Będzie okazja pokazać. Ale jak tak przyjeżdżasz, Konrad, przez Jałówkę, czasami weźmiesz swojego Fiata albo Poloneza, to co? Rzuca się w oczy, nie?
Rzuca się, tak.
Ludzie pozdrawiają, machają.
Machają. Bardziej jakoś tak, za, powiem tak, bardziej jakoś za, za Fiatem, może dlatego, że żółty, że je, kto oglądał serial Zmiennicy, to, to, to wie, co to za samochód i to bardziej ich jakoś tak nakręca. Ale za Polonezem też ludzie no, się oglądają. I tutaj mamy agroturystykę właśnie.
O, to tutaj podjedź i przy, przy tego przytrzymamy. Zaraz może będzie numer na domie. A jest, osiemnaście B, ulica Lipowa.
B.
To kochani, o. Piękne, jeszcze drewniane sztachety na, na płocie. O, huśtawki widzę z tyłu, pewnie może.
Tak, tak, to wszystko jest dla klientów tego.
Tak, to. To super miejsce. I zobaczcie, parę domków, jak ktoś sobie przyjedzie na agroturystykę, parę domków i koniec miejscowości, już jest las.
Tak, tak, tu już zaraz będziemy akurat zawracali i koniec tej ulicy, no i koniec miejscowości, tak, bo już
I co dalej byłoby Konrad, jakby tak jechał? Gdzie by dojechał tą drogą?
dojechalibyśmy na drogę, która do miejscowości Zaleszany, tylko że no nie przejedziemy, tak.
Tylko, tylko lasem. I nie przejechali takim samochodem, nie?
Znaczy no już ta droga słabo jest przejezdna, tak powiem, to już
Mhm. Hulajnogą trzeba by było jechać.
tak.
Na koniec w Jałówce, słuchajcie, to jest ostatnia miejscowość przy granicy praktycznie, no wiesz, już za Jałówką nie ma jeszcze.
Nie.
To ostatnia miejscowość i jest granica z Białorusią. Wrony zawracają, ale i Konrad zawraca, tylko że jakim samochodem? <laughs> Ulica Lipowa w Jałówce. O, jakie piękne zdobienia na domku. Super. Jak tutaj z internetem w tej Jałówce?
Yy, słabo.
Nie ma. O, szczerze słabo.
Słabo.
Także to też zaleta.
No dla jednych zaleta, dla drugich wada, dla, dla przyjezdnych to może i tak jak chcą odpocząć, ale tak dla miejscowych to tak
A wy tutaj chodziliście do szkoły w Jałówce?
nie.
A gdzie była szkoła?
Yy, w Szymkach.
W Szymkach, tak, o!
My, zaczy my zaczynaliśmy do szkoły w Szymkach yy, do piątej klasy podstawowej, a już do szóstej akurat zamknęli szkołę i musieliśmy dojeżdżać. Autobus szkolny nas woził do Michałowa.
I cerkiew w, w Jałówce, murowana, ale bardzo fajna architektura, taka bizantyjska można powiedzieć, bo ona taka okrągła jest.
Tak.
A tam, gdzie dzwonnica, to jest jeszcze cerkiew jedna.
Tak jest.
No, mało kto wie. Baciuszka bardzo przyjazny ten dla turystów. Jeżeli by ktoś chciał, to może zadzwonić. Telefon jest na, na tutaj na ogłoszeniach i oprowadzi was po.
A co się odbywa na samym środku rynku? Jest jakiś festyn?
Co tu się... Nie. U nas festyny, jak jakaś impreza czy festyn, to jest przy remizie O S P Jałówka, jest scena i tam takie imprezy się odbywają.
Ale o to, co jest fajnego. Sklepik wiejski w Jałówce, wiesz. A takich wiejskich sklepików to już nie za wiele zostało.
No w Jałówce jeden, były dwa, ale jeden, nie, jeden został.
Kwiaty tam nawet można kupić taką... Oj. Trzeba te wiejskie sklepiki doceniać, bo to nie to co Żabka czy Biedronka.
Tak jest. Dwie miłe sklepowe sprzedają, Wioleta i Ania.
Tak. Pozdrawiamy. Bo już się obejrzył filmik z Jałówki, wiesz.
Pozdrawiamy.
Nowosady, Zaleszany, to też małe miejscowości.
Tak jest.
O, i mamy kościół w Jałówce. A kiedyś to cerkiew była. A co tu był za budynek?
Tu yy, teraz organistówka na to nazywają.
Plebania?
Tutaj yy, kiedyś organista mieszkał i, i, i kościelny. Plebanie mamy z tej strony.
Jest co zwiedzać w tej Jałówce.
No, dla turystów tak, no jest atrakcja.
Rzeka płynie. Kiedyś więcej wody chodziliście nad rzekę jako mali chłopcy, się bawiliście?
Yy, tutaj akurat do, do, kąpać się to nie, bardziej się chodziło tam na, na Świsłocz, w tamtym kierunku.
Ale to też na Świsłocz to niedaleko, nie?
Znaczy, te, a teraz nawet się nie dojdzie przez tych uchodźców, to koncentryna leży i nie, nie dojdzie się do rzeki. Bo ten taki drut, żeby...
A co to znak koncentryna? A, no tak.
A tutaj mamy hotel i tutaj właśnie była szkoła kiedyś w Jałówce.
A, właśnie.
Tu nasi rodzice chodzili.
To drewniana była szkoła?
A tego to nie wiem.
A teraz hotel to jest dla każdego, czy to robotniczy jakiś to jest?
Nie, to jest... Tutaj akurat chyba nikt nawet nie ten, tutaj to jest Europol Gazu.
O, proszę. Też od razu za hotelem las i już nic nie ma. Super. Ktoś przyjedzie, to naprawdę. A w mieście każdy każdego zna, a na wiosce przyjedzie, wiesz. <laughs> Anonimowy nagle.
No tak.
Łosia można szybko spotkać, nie? Bo dużo jest tutaj.
Można. Dużo.
Dużo.
Nawet często żubry przychodzą.
Gdzie mają swoje ulubione miejsca te żubry?
Akurat w stronę Szymek często, często chodzą stada po, po polach.
Mhm.
E, Jako strażacy macie też zgłoszenia do pomocy do zwierząt? Że na przykład...
Yy, tak, było nawet ostatnio w miejscowości Szymki, że wyciągaliśmy kota ze studni.
O!
Pomagaliśmy dla kota.
Udało się?
Tak. Ocalał cały i zdrowy.
Dobra. Dojechaliśmy do remizy i tutaj też koło gospodyń działa.
Tak.
Fajna wycieczka, o. Nie pozostaje nic innego, jak zaprosić wszystkich do Jałówki, turystów.
Tak jest, zapraszamy.
Niech przyjeżdżają, niech podziwiają. Do Konrada się odzywajcie, o takim o Fiatem ze zmienników pojedziecie. Ale by w Białymstoku furorę zrobiła.
<laughs> Na pewno.
Jak, jak Konrad kiedyś będziesz jechał, to daj znać.
Dobrze, będę się odzywał.
<laughs> Bardzo dziękuję.
Proszę.